Dzień dobry, witajcie. To już jeden z ostatnich filmików przed maturą z geografii dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dzisiaj chcę Wam pokazać ostatnie rzeczy, które warto jeszcze zobaczyć na moim kanale oraz zaprosić chętnych z Was na kurs trzy dni przed maturą z geografii. Szczegóły za chwilę. Spotykałam się z Wami na live'ach przez kilka tygodni, powtarzaliśmy dział po dziale. Te live'y są ciągle dostępne, ciągle też są filmy, na których do każdego działu pokazuję Wam, jakie są na ten rok wymagania egzaminacyjne. Dzisiaj chcę Wam zwrócić uwagę na playlistę Matura z geografii. Tutaj wrzucam mnóstwo filmów, które przydadzą się na tegorocznej maturze. Chcę kilka wyróżnić specjalnie, żeby Wam nie umknęły w całej playliście. Są filmy, które nagrywałam dla wydawnictwa Nowa Era. One bardzo fajnie mówią o najistotniejszych rzeczach i macie ostatnia prosta przed maturą. Tutaj powtarzam o wymaganiach egzaminacyjnych i tłumaczę, co na maturę dwa tysiące dwudziestego drugiego trzeba znać, a co można sobie odpuścić. Myślę, że warto, żebyście obejrzeli któreś z moich omówień całego arkusza maturalnego. To naprawdę bardzo dużo daje, zwłaszcza że patrzycie, jak rozłożone są w arkuszu te zadania. Ten film jest bardzo ważny, zadania do mapy topograficznej. Pokazuje, jakie najczęściej występują zadania do mapy i w jaki sposób je rozwiązywać. Są filmy, o które mnie sami uczniowie prosili. Wyjaśniam polecenia, czyli pokazuję metodę podkreślania słów kluczowych i w jaki sposób odpowiadać w zależności od tego, jakie słowo pojawia się w poleceniu, oraz wzory na maturę z geografii. Te dwa filmy mówią o tym, kiedy egzaminator przyznaje, a kiedy nie punkty na maturze. Myślę, że warto zobaczyć, kiedy niestety punktów nie możemy przyznać. No i kiedy matura będzie dobiegać końca, a rozważasz, co studiować i masz jakiś mały, małą myśl, żeby dalej w kierunku geograficznym kontynuować studia, obejrzyj moją rozmowę z prodziekanem Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Dlaczego warto studiować geografię i co się na studiach robi. Chociaż filmów na moim kanale jest bardzo dużo, możecie śmiało z nich korzystać, to piszecie do mnie wiadomości, że chcielibyście dołączyć do mojej grupy zamkniętej. Ona od kilku tygodni już pracuje i nie przyjmuje już do niej kolejnych uczniów. Ale tak sobie pomyślałam, że może jeszcze Wykorzystując to, że geografia w tym roku jest tak późno, zaproponuję Wam jeden taki konkretny cykl spotkań ze mną. Chciałam zaprosić na kurs, to będą trzy dni przed maturą z geografii, gdzie chciałabym Wam w trzech częściach przekazać wszystkie najistotniejsze treści, mianowicie pokazać, co najczęściej jest na maturze, opowiedzieć, które zagadnienia i wyjaśnić najważniejsze procesy, pokazać powtarzające się polecenia, pokazać błędy uczniów na maturze i rozwiązać ze mną przykładowe zadania. Będzie to lekcja ze mną na żywo. Podzieliłam ją na trzy daty, od niedzieli do wtorku, a w środę już zdajecie maturę. W niedzielę będę omawiać zadania z pierwszej części, Ziemia we Wszechświecie, mapa topograficzna w poniedziałek, cała geografia fizyczna, a we wtorek społeczno-ekonomiczna. Jeśli jesteś zainteresowany takimi zajęciami ze mną, to w komentarzu, w opisie tego filmu znajduje się link. Tam zbieram zgłoszenia. Jak klikniecie też, to są tam wszystkie informacje co do ceny, godzin i tego, co będziemy robić. Wypełnij formularz i czekaj na moją odpowiedź, a ja za wszystkich trzymam kciuki na ostatnie dni przygotowań do matury.